Witajcie w odcinku kolejnym już, no już,
Podłoga! Podłoga!
no już którymś tam odcinku
Nie, wyspa, wyspa, wyspa. Dajcie wyspa.
Podłoga!
Wyspa.
Wyspa.
Wyspa?
No podłoga!
To wyspa.
Yy, no, to budujemy, no teraz bud Build Battle. Yy, yy. Ja mam fajny pomysł.
Też mam fajny pomysł, ale pewnie nam nigdy nie wyjdzie.
Tylko ja, oczywiście nam pewnie nie wyjdzie.
Ale mnie tepnęło X D.
Yy, a zapomniałem. Teraz tu. Mm, a to tu.
Dobra, mi tak potrzebny piasek.
Ja nie zdążę, chłopaki. Bo podłogę postawiłem.
No, to jest mój problem. Znaczy, to nie mój problem, że nie zdążysz. Ja, ja robię wodę na wodzie.
Chyba, chyba widzowie wiedzą, o co mi chodzi.
Znaczy wyspę na wodzie. Ja powiedziałem, że robię wodę na wodzie X D.
Kiedy w ogóle mam widzów.
Ja ustawiłem, ja ustawiłem podłogę. Ja ustawiłem podłogę y, jako wiadro, wiesz, wody.
Ale też, ale też śmieszne, ja, a, ja nawet nie wrzuciłem jednego odcinka, a już mam trzy odcinki.
Ja też, Błażej. Ja to zrobię pierwsze od ciebie.
Bo jeszcze mam miniaturki porobić.
Gotowe X D.
Ach, Jezu. Myślałam, że to jest łatwiejsze.
Kurde, bycie youtuberem łatwe? No kurde, nie, nie sądzę.
No przecież yy, większość mówi youtuberów, że to, e, to przyjemność. Jaka przyjemność, kiedy ciągle tylko... I mój tata iks de mówił, że ej, niestety będę musiał trochę ograniczyć czas z kolegami. Ta, nagrywa się po prostu z nimi, nie ogranicza się czasu. Jaka na, jak będzie się nazywać nasza ekipa? Ekipa Friza?
Nie.
Kurde, nie wiem.
<laughs>
Oraz nie, wtedy to by była wiocha.
Wiem.
Wielka była wielka.
Większa niż na niej jesteśmy.
No.
No właśnie.
Nie zdążę.
Ja zdążę może.
Ja nie wiem, czy zdążę, ale raczej nie.
Ale mam wszyscy, mam z J Blake'a, J, y, jeden odcinek z J Blake'a, z Noteriety, y, ma, z Minecrafta już dwa.
<laughs> No to trochę się ich narobiło.
No, trochę się narobiło.
No. Ara, no to robimy.
Ja robię... Ale ja mam oryginalny pomysł, serio.
Ja chyba. Bo pewnie wiele osób takie robiło, ale ja go sobie wymyśliłam w głowie.
Kurde, nie mogę temu, nie mogę założyć głowę. A nie, kurde, to jak mi nie działa tak jak chciał, tak jakbym chciał, żeby działał.
Życie ma... Życie Matrix.
Właśnie, życie Matrix, życie Matrix.
No kurde, teraz to jak mi nie działa i nie mogę... O, dobra, ja teraz się usunął.
Zaraz będą od, y, dołączył gościu i zaraz odłączy, bo mało czasu ma bardzo. A kiedy nie odłączy, to jego wyspa będzie pewnie dziwna trochę. O nie, trochę mi brzydko wyszło.
Mi nawet ładnie.
I tak nawet, nawet. I tak nawet, nawet.
Na początku według mnie ładnie wychodziło, ale później coś popsułem. Berek?
Ej, chłopaki, pierwszy raz się postarałem.
Wow! Cóż za zmiana!
No właśnie, Matrix, to za zmiana.
Pierwszy raz się postarałem. Tylko że moja, ma, moja to jest trochę słaba.
Nara, skończyłem, ale trochę brzydko mi wyszło.
No nie, się mi tepnęło. No nie, nie skończyłem.
You life?
O nie, zapomniałem postawić dwóch linii.
<laughs>
Kora. Dawajcie bardzo słabe. W ogóle, tu coś się w ogóle, tu coś, tu coś wybucha, tu coś wybucha.
Według mnie słabe. No i według mnie słabe, no bo fajnie wszystko, ale no nie dokończył chyba.
Mati, fajnie się postarałeś. Daj okej, bo to jest takie bardzo, wiesz.
Przecież dobre.
Jak na Mateusza to jest piękne.
Już się postarałem. W ogóle Kora dał słabe, albo bardzo słabe.
Nie skończyłem do końca. Chciałam tu zrobić takiego samolota, który się tu wbił.
No, ja daję dobre, ja daję dobre.
Ale nie zdążyłem.
Daję okej.
Moja jest brzydka bardzo.
Ale no, spoko. Dobra, według mnie.
Dobrze. Nie, bo tu jest
Tylko tu drzewo chyba nie dokończyłaś coś.
No okej.
Coś tu drzewo.
dwóch linii zapomniałem postawić.
<laughs>
O, wygrałem!
Ja trzecie miejsce.
Ja pierwsze miejsce.
A ja które? A ja ostatnie.
Dara, to solo.
Mati ostatnie nie? Ej, a czy my wszyscy daliśmy bardzo słabe?
To dziękuję, że wszyscy daliście mi bardzo słabo.
Nie, ja dałam...
Ale nie tobie! Korze! Daliśmy korze, Mati!
Ale ja przegrałem.
Chodziło mi o korę. To nie wiem, jak on, wiem, jak on wygrał.
Co?
Nie we trzech jedynie.
Mateusz powinien być lepszy od Kory. Dealer!
Mateo i Dealer Q, oni są z nami.
Dealerek jest! Słowny! Dealer!
O, chłopaki, oni nie są z nami. Chłopaki, oni nie są z nami. Jesteśmy sami jedynie.
Mm.
Okej, chłopaki, głosujemy.
Obserwuj ołówek, kubek, broda...
Chleb, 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 chleb.
Chleb!
A co jeśli ołówek?
Tak przegrasz, bo dwie osoby na chleb.
O,
Dara z wełny wybiorę.
Wystarczy rzucić chleb, wystarczy rzucić chleb i będzie.
<laughs> Tylko tu się nie da rzucać.
No to wystarczy sobie wziąć, no, e, oprawkę. No i dać tam, no. No i dać tam właśnie chleb.
Ale tyś, Mati, mądry.
no bardzo mądry jesteś.
Mój chleb będzie trochę dziwny, od razu mówię.
Ja taki, ja chcę taki na takim talerzu zrobić, ale nie wiem.
Ja zrobię na stole leży.
E, no kurde, muszę zrobić, ja nie umiem. Cztery minuty. A ja tu muszę zrobić. Znaczy nie muszę, ale chcę.
Nie, bo... Widzowie, widzieliście, co się stało. Mi się popsuło. Muszę... Zobacz, bo mi nie wiem dlaczego usunęły się bloki, muszę od nowa je budować.
Aha.
To nie zdążę chyba.
To lami.
Dobra, brzydki jest, ale będzie. Już to robię na czas.
Jeszcze mam trzy minuty, może zdążę. Trzeba wziąć jakiś...
Ja, ja dopiero zrobię.
Mi nieładny wyjdzie, bo... No bo wiecie.
A z czego zrobić chleb? Z jakiego tego?
Ja zrobiłem z betonu, obramówkę robię, a z piasku robię w środku.
Ja robię z betonu.
A po co?
Wiem, trochę dziwne, ale okej.
Po co robić środek?
No tak to jest tak z betonu.
No bo pewnie, że jest przed...
Ja Z piasku robię środek. Ja z piasku robię środek.
Że na przykład jest prze... No, że po prostu jest przetnięty chleb u Błażeja. Znaczy g, z, g, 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 g.
G, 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 G.
No nie, ten chleb nie wyszedł.
A ty, a ty myślisz, że mi wyszedł? Nie.
No to na pewno wyszedł.
Mi jak zwykle.
No, moje wygląda jak kupa gówna.
Tu nie przeklinamy. Ja ustawiałem, że to jest kanał dla dzieci.
No ale gówno to nie tutaj.
Ale masz nieładnie.
<laughs> Ale nieważne. Trzylatki nas oglądają.
Będzie cenzura.
Ale widzowie, spokojnie, to tylko żart.
Takie dzieci by oglądały jakiś kanał, który mają.
Spokojnie. Może jesteście dwulatkami, może pięciolatkami.
No, no jednak wyszło, no nie ma co się oszukiwać.
Nie wiem, nie znam was.
Mi też jakby, jakby. O, jest, została minuta! O my god, ja nie skończę, nie skończę, nie skończę.
Ja mam...
Teraz się skapnąłem.
E, u mnie w środku chleba jest latarnia.
U mnie takie brzydkie wyszło.
Co jest? Co jest ma... Co jest Matrix?
Latarnia.
Latarnia. Kurde, świecący chleb będzie.
Nie musisz zrobić świecącego chleba, wystarczy, że zrobisz świecącą ławkę. Znaczy stół, czy tam co, czy tam to robisz.
Nie, tylko ty tak powiedziałeś, że masz latarnię.
Mój chleb ładnie pachnie.
A ja tak żartowałem.
<laughs>
A ja chyba zdążę, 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 okej, zdążę.
Widzę, jak widzicie, mój chleb bardzo ładnie pachnie. Może oświetla to.
Bardzo ładnie pachnie. No już się tego boję, Mateju.
<laughs>
Jak tak bardzo ładnie pachnie.
Spokojnie.
Nie zrobię, żeby u mnie wszędzie było jasno. Sześć sekund, nie zdążę. No, no nie ma co, moje wygląda jak,
Moje, no moje w sumie tak samo.
No ja tu mam chleb jak latarnię.
Dosłownie u mnie wygląda jak, no.
jak, jak cenzura.
Nie, a mam jakiś wielki blok tam i nie wyszedł mi ten chleb.
A u mnie wygląda jak kupa.
Myślę, jak ja mam bardzo brzydki.
U mnie wygląda jak kupa.
Nie! No nie, nie mogę jednego bloku na samej, na samym czubku.
Matejo, ja nic nie widzę.
No.
Piękny, prawda?
A ja jestem w środku chleba! A ja jestem...
Jesteś w środku tego.
<laughs> Cierpcie tam, dawaj!
No jak to wyszło.
E,
Bardzo słabe.
Legend...
bardzo so...
Ja kurde, ja też ocenię twoją bardzo słabe.
No ale co to jest?
Znaczy
Słabe, słabe.
To... No okej.
Tu okej, daję okej.
Dlaczego ty dałeś taką podłogę?
Daję okej za stu. Daję okej za stu, chłopaki.
To wygląda jak skrzynka iks de.
Według mnie dobra.
O wiele lepiej niż twoje, o wiele lepiej niż twoje, bo twoja to była kupa wielka.
No, tylko ci trochę talerz nie wyszedł, bo...
Wygrałem.
Trzecie miejsce.
Drugie miejsce. Drugie miejsce.
Co?
No ale drugie miejsce.
A, bo wy nie ocenialiście mi.
Dołączajcie do solo.
Ja oceniłem Olafowi okej. A Mateuszowi oceniłem też okej.
Nie, mi, da, nie, mi dałeś bardzo słabe, przecież wiem.
Okej, Mateusz.
Nie, mówiłeś, że dasz bardzo, mówiłeś bardzo słabe.
Ale widzowie, znalazłam jakiegoś buga.
Mówiłem ci dałem słabe, ale dałem okej.
Bo teraz już wszyscy nie będą, teraz już wszyscy nie będą.
Nara, jeszcze jedno solo i kończymy ten odcinek.
Dawajcie solo. A za ile u was y, gra startuje?
U mnie za jeszcze zero. Startuję za piętnaście.
Ja już jestem.
A to ja jestem z Mateuszem. Z Matejem. Z Olafem. Nie ma, nie Matixem, tylko Matejem. Family friendly X D.
O kurde, zamiast od razu, zamiast od razu dołączać, to żeście na coś czekali.
Gwiazda, ręka, piano, wściekłe. Koza!
Nie, nie koza, nie koza.
Koza!
Tak trochę koza.
Ej, bo ja mam motyw jesień, ja mam motyw jesień.
Tak! Tak!
Wiecie, co trzeba zrobić?
<laughs> Widzowie wiecie, co chcę zrobić. Widzowie wiedzą już, co chcę ja zrobić. <laughs> Spodoba wam się. <laughs> To będzie piękne.
Nie mam pomysłu, więc robię totalnie coś głupiego.
Ja piękne coś robię.
A ja utknąłem.
O nie!
<laughs>
Mam pomysła! Mam pomysła! Mam wielkiego pomysła! Mam wielkiego pomysła! O nie! To jest takie złe!
U mnie też będzie złe.
<laughs> Czekaj, czy się nagrywa? Nagrywa, na szczęście. Przyda się drugi ekran. Muszę chyba pomyśleć nad zakupem drugiego ekranu, bo widzowie widzą, jak sobie przemieniam na, no, na stronę, żeby zobaczyć, czy, czy to się nagrywa, czy jakiś system. Dlaczego tu jest owca?
Nie.
Ktoś mi powie?
O, dobra, zbagowałem się. O to mi chodziło.
Nie.
No.
No nie, trzy minuty do końca.
<laughs> Widzowie, jak widzicie, to jest piękne coś. Kiedy wam, mam w ogóle widzów.
To jest złe! O nie. To jest takie złe.
Ja też zrobię złe. I zrobiłem piękną kozę.
To zrobiłem bardzo piękną kozę.
Nie, bo ja wiem, co ty zrobiłeś.
Ja chyba to samo, co Błażej zrobiłem. Tylko on ode mnie zgapił, bo ja pierwszy to robiłem.
Ale o, ja zrobiłem jeszcze.
I tak, i tak mój brat mi przyszedł do pokoju i teraz mówi koza! O nie, to jest takie złe. To jest takie złe. No żeż ja.
O nie, zlagowało się.
Czy jeśli myślisz, że zrobiłeś to, co myślisz, że zrobiłeś, to jesteś zboczony.
Co zobaczony? Nie, to, to jakiś pies jest, kurde.
Moja koza jeszcze śmierdzi.
Aha.
No bo kozy śmierdzą.
Ola! Odesłałeś mi totalny pomysł.
Proszę. Ale mnie teleportowało.
Często teleportuję.
No i znów! Nudzę się, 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 się. Widzę, widzę arenę. Widzę kogoś arenę. Ja próbuję tam przylecieć. Tak! Ja lecę do kogoś areny. A, już nie. Wylecę! Wylecę!
Kurwa.
Ja wylatuję. Ja nauczyłem się wylatywać z areny. I kogoś, i kogoś widziałem pracę iks de. Mogę podglądać ludziom pracę.
Ja też się nauczyłem. Tylko że mi trochę nie działa.
Du, du, wylecę! Ktoś tu zrobił jakiegoś psa.
Tak.
Dobra, kiedy już koniec czasu? Um.
Oj, to jest takie złe.
No i czekamy.
To byłaś M, B, B, E, G, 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 G.
Cios! Ej, od dziesiątej ja z Mateuszem nagrywam. <laughs> Już trzy godziny nagrywamy. <laughs>
Kurde, ile tych filmików macie? To jest takie złe.
Moje tak samo. Dlaczego z nami gra dealerek?
No się podszywa. Napi napiszcie mu, czemu się podszywasz pod dealerka.
Wiem, żartuję. Ja to samo zrobiłam.
Pięknie, Olaf, prawda?
No, ja legendarne daję. Bo ja to sam zrobię. I właśnie kogoś taką pracę widziałam. Bardzo słabe.
Bardzo słabe, bardzo słabe, bardzo słabe, bardzo słabe.
Widzicie to, widzowie?
O, family friendly, family friendly, nie pokażę tego.
Dlaczego tam jest jakiś byk jeszcze?
Bardzo słabe.
Nie, patrz na to. A fu, stanąłem na tym!
A to co? Legendarne, legendarne.
Chłopaki jesteście, chłopaki jesteście, ja już czekam w lobby. Lobby, lobby, lobby.
No zaraz kończymy, już będzie z oceniami.
Jej, wygrałem!
Osiem Ja miałem trzecie miejsce. Ej, czyli tam, czyli brzytwa, czyli ten gówniak, który zrobił tam to, wiesz, nie family friendly rzecz.
No daj, daj, chodzimy. Dawaj, chodź, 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 chodź.
Dobra, to ja kończę odcinek.
Ja muszę kończyć, ja muszę kończyć.
Do widzenia Państwu widzowie.